Cześć, siemanko, 11 stycznia. Wybrałem się w poszukiwaniu za zrzutami łosia. Robię taki tutaj gęsty młodnik. Znalazłem tutaj już ze 3 sztuki, 3 rosochy. Rok temu, 2 lata temu, więc przyszedłem i dzisiaj. Chodziłem tutaj po grzybach wcześniej. Widziałem dużo łosi. A dzisiaj natknąłem się na takie znalezisko. Dosyć świeże. Jeszcze skóra. Łeb nieobgryziony. Młody kozioł. Przepraszam, młody byczek albo jakaś łania. Go tutaj wilki i lisy rozprawiły. Cóż, szkoda byczka. Będę szukał dalej. Może coś się trafi, jeszcze pochodzę z półtorej godziny. Zaczął padać śnieg. Zobaczymy, co dzień przyniesie. Tymczasem pozdrawiam.